Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i zapraszam na przemianę wianka, który ma już ponad rok. Najpierw zrobiłam go na święta wielkanocne, były piórka, były jajka, później przerobiłam wianek na zimowy. Był i letni. Na jesień został zakopany głęboko i nie mogłam się do niego dostać. Teraz go mam i będę przerabiać na wianek zimowy. Chcę Wam pokazać też wykorzystanie szyszek, które ostatnio robiłam na live'ie. Będziecie mieli tutaj też filmik, pokażę Wam, jak te szyszki wszystkie wyglądały. Wyciągam z wianka wszystkie stare, już nieładne rośliny, które zostały. Zostawiłam trawy, zostawiłam bazie, wszystko to, co się dobrze trzyma. Cały wianek jest zrobiony z gałązek śnieguliczki i powiem Wam, że jest to idealna roślina, więc jeżeli macie do ścięcia krzewy śnieguliczki, zatrzymajcie sobie gałązki. One tak są poplątane, taki splot tworzą, że naprawdę później bardzo łatwo jest nam wtykać gałązki, na przykład zielone, tak jak ja to robię. Zobaczcie, nie potrzebuję gorącego kleju, wszystko bardzo dobrze mi się trzyma. Jeżeli będę chciała powiesić wianek, on też elegancko wszystko utrzyma. Czy na dole wpinam zielone gałązki. Wierzcie mi i wypróbujcie. Jeżeli nie robiliście nigdy wianka ze śnieguliczek, to bardzo Wam polecam. Zobaczcie, jak fajnie to wszystko się trzyma. I w ten sposób taka jedna baza, którą mamy do wianka, może przetrwać kilka sezonów. Czyli później po zimie możemy taki wianek przerobić na wczesnowiosenny. Później możemy dodać świeże bazie, bo ja tutaj cały czas bazie mam, bazi nie będę ruszać, żeby mi te kotki nie poodpadały. Więc jak widzicie, wszystko wygląda świetnie. Wianek zapełnia się coraz bardziej i dzisiaj postanowiłam wykorzystać szyszki, które ozdabiałam ostatnio. Już o nich wspomniałam. Na początku mieliście filmik, który tutaj też dołożyłam dla tych, którzy nie oglądali. Oczywiście pod filmem będziecie mieć link do tego live'a, na którym robiłam te szyszki i ten krótki filmik, który widzieliście z poszczególnymi szyszkami. Ze wszystkich szyszek nie będę korzystać, wybrałam tylko kilka, żeby wbić je w wianek na drucie. Ja też nie przyklejam tych szyszek na gorący klej, tylko za chwilę je mocniej sobie przymocuję, tak żeby one mi się trzymały. Wszystkie szyszki mam przymocowane na drutach, dlatego łatwo jest mi też przyczepić to wszystko do mojego wianka. Także przez ten cały splot, przez te wszystkie rośliny, które tam są, nie ma żadnego problemu, żeby te szyszki dobrze przymocować. Jeżeli chcecie, możecie przyklejać na gorący klej. Ja i tak dzisiaj gorący klej wykorzystam, bo chcę przymocować skórki pomarańczy, które będą tutaj przepięknie wyglądać. Skórki pomarańczy też można przyczepić na drucik i będzie to dobrze wyglądało. Ja przymocowałam na gorący klej, dodam jeszcze kilka bombek, można dodać wstążkę. Chciałam Wam pokazać, że szyszki udekorowane, nawet gdy każda szyszka jest zrobiona inaczej, one tworzą tak naprawdę piękny komplet, gdy są razem, gdy są osobno, więc jeżeli będziecie chcieli udekorować takie szyszki i powiesić je na choince, będą równie pięknie wyglądać, nawet jeżeli każda szyszka będzie udekorowana inaczej. One stworzą całość i tutaj na tym wianku bardzo dobrze to widać. Każda ma inną dekorację, a wszystko wygląda spójnie i ładnie razem. Więc jak widzicie, mam nadzieję, że to też będzie dla Was inspiracja. Rozglądajcie się za śnieguliczką, więc jeżeli macie ten krzew, to naprawdę jest wart przycinania i korzystajcie z tych gałązek, bo bardzo fajnie później można wplatać przeróżne rośliny do tego wianka i zobaczcie, jakie cudo wychodzi. Pomarańcze jak zwykle dodają bardzo dużo uroku, kilka bombek gdzieniegdzie przyklejonych też wygląda dobrze i zobaczcie, naprawdę dekoracja ślicznie wygląda. Do środka można wstawić lampion, można wstawić wazon szklany ze świecą, można taki wianek powiesić. Jest duży, zobaczycie też go pionowo i ja lubię na przykład taki wianek, gdy leży na stoliku kawowym i w środku jest świeca w szkle. Bardzo, bardzo lubię taką dekorację, taki wianek na stolik, ale do powieszenia też jak najbardziej jest ok i wierzcie mi, w tej śnieguliczce wszystko bardzo dobrze, mocno się trzyma. Dzisiaj taka propozycja ode mnie dla Was. Mam nadzieję, że będziecie korzystać, będziecie robić szyszki, będziecie je dekorować i później wykorzystywać w swoich wiankach i na choinkach. Czekam na Wasze prace, przysyłajcie, jeżeli będziecie robić dekoracje, a wiem, że robicie, to czekam na Wasze zdjęcia i udostępnię je na YouTubie, na swoim kanale, bo naprawdę nie ma to jak inspirować się od siebie nawzajem. Ja mam swoje pomysły, Wy macie też cudowne swoje pomysły i też od każdego można zawsze coś wziąć dla siebie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że taka szybka dekoracja też Wam się przyda i też widzicie, jak cudownie różnorodne szyszki można skompletować i wpleść je w świąteczne dekoracje. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym wianku, jak Wam się podoba i czekam na Wasze prace. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i życzę miłego dnia. Pa, pa!